O, byczku! Byczku, byczku, co tu się dzieje? Czyżbyśmy tu grali w League of Legends? No nie wiem. Ale my zajebiście słychać. Aż mi bębenki wykurwiło. Nie wiem, czy zdążymy. Czekaj, co tak tytuł? Strong stream z kamerką. Lobijamy platynę League of... Nie, dobra. To tak damy dwa cztery H. dwa cztery H. Oglądamy szoty Xayoo. I w wolnej chwili lolek. Lol. Dobra. Może być, makro sobie wyłączymy, widzowie, bo jest nam zbędne do tego. No bo po co? Bo po chuj. Dobra, miniaturę zmieniamy. Niech jest. No ale dzisiaj wyjątkowo, jutro zmieniam. Jak chuj. Nie ma bata. Jutro będą big zmiany na kanale. Dobra, to teraz tak. Eee, małpa everyone stream. Tutaj porozsyłamy na Facebooku. O, już gramy, ale mam to w piździe tak w sumie. Eee, oj, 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 kurczę, kozaczku. Dobra. To jak już mówiłem, mam was w piździe, włączę tu jakiś sobie bass boosted, jakiś kurwa, nie wiem. Eee... Czekaj, wypierdalaj z tym dźwiękiem, nie będę się podniecał, dobra. Nie wiem, fajna muza do B M W. O, nutki do B M W. D J Domuś. In the max, uwaga, bo pierdolnie. Dobra, generalnie tutaj poradnik, jak grać yy, na mida, wiecie o co chodzi. E, jestem najlepszym kurwa midlanerem europejskim, jak i to światowym, a tutaj y, napiszemy go F F piętnaście, no bo już mnie wkurwia ten mecz, jak widzę, że Jack się wypierdala. Dobra, kto cię wkurwia, ty byku? A oni cię wkurwiają, to nikogo nie ma. Na Redo spierdolili. Oj, byczku, chyba cię będę musiał podszkolić, co? Nie wiem, czemu to się tak świeci, a może dlatego, że trzeba poczekać. Ho, nie spodziewalibyście się tego. Ale buzuje muza. Słyszycie? Łop, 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 łop. Uwaga, popierdolnie. A, bo wy nie słyszeliście, ale muza buzuje naprawdę coś pięknego. Bu, bu, bu. Czyli pokażę swoje O G G, znaczy O P G G. A wiesz co? Nie lubię się chwalić, wariacie. O, i podpierdolili mi farmę, tylko dlatego, bo popatrzyłem na ten jebany czat. To było specjalne, żeby on tutaj nie przychodził, jakby się ktoś pytał.
To tak, są takie tipy. Oglądałem u tych, kurwa, azjackich streamerów i oni tak robili. On mi chuja może zrobić, rozumiecie? Nie wiem, nie wiem czy widzieliście. Ej, Dworek, weź go wytnij, bo mnie wkurwia. Ma pewnie jakieś, kurwa, I P z Hongkongu, ale wypierdol go. Jakaś koreańska dziwka. No nieźle. pięć creepsów w drugiej minucie. <laughs> Beka masz ciebie. Dobra, wypierdolimy mu bułę. Aha, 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 aha. I twoja starucha na dodatek, no. No, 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 co jeszcze? No, zapomniałem, że ona ma takie skille zajebiste. Dobra, tak nie powinienem chyba dojeżdżać, ale ona musi wiedzieć, kto tu rządzi, kto tu jest szefem, kto tu jest z B S B Esport. Kto tutaj... Mm, nie, dobra, chyba F F walimy, co? Bo ja się nie będę wkurwił. A zara idę, kurwa, chłopaki do wzięcia starego Wolaka pooglądać co pedofila jebanego. Oj, co ja zrobiłem? Przez przypadek, dobra, tarczę miałem. Misklik, panowie. Sorry, nie będę czytał czatu, totalny tryhard. Rozumiecie, nie? Rozumiecie. Bo trzeba tu platynę wbijać, no teraz jestem na smurfie. Bo kurwa się porobiło tak, że moje konto z goldem zostało skradzione. Czekajcie, ja go zaraz do kurwa dopadnę. Tylko potrzebuję nową falę. On spierdolił? O, nie chcesz... Czekajcie. Ja tam bym się wbił w niego, ale... Dobra, chuj, niech se przeżyje. No bo ja mam flasha, to tak czy siak ja bym tam mógł wbić, ale wolę se pofarmić. Później się w niego wypierdolę. Wiecie, o co chodzi? To są taktyki, chłopie. A czemu te miniony nie idą? One chcą mojej kurwa śmierci? O, fajnie, dziena. Chuj z tym, że zaraz może mi się wpierdolić tu jakiś kazik z tych chuj... No, właśnie. Nie, oj byczku, byczku, byczku. Oho, ale frajer jebany, tak czy siak many nie miałem. Zobaczmy, co moi ukochani widzowie piszą na czacie. Haha, zajebisty jesteś. Dzięki, wariacie. Ten, kurwa, podszkolić się możesz na mojej stronie. Yy, show up kropka p l, tam jest zakładka kursy League of Legends. <clears throat> I tam są trenerzy, tam jest Dawid Jasper. To możesz tam napisać na niego, on cię obcyka, to jest moja sekretarka. Także luzik, wariacie. Boże, Wolak, nie kompromituj się, jesteś jebanym syfem w tą grę. Na dżungli nigdy nic nie, nie osiągnąłeś. Twoja kurwa życiówka to jest pięć dwa zero i się podnieca, zamknij pizdę. Bo się połamie. Ja tu robię full gameplaya.
Wieczorny stream z Ligi Legend. No kogo ty takie streamy masz? No nie wiem. Dobra, chuj cię mam. W chuju go mamy czaty. Myślicie dwadzieścia dolarów, to może będzie mi się chciało. Co i po chuj mi pingujesz? Nie wiem, ja wyjebane w niego byku mam. Oj, oj, oj. Disco, disco. Jak się podoba wam muza do streamów? Może zostać na stałe? Generalnie podjąłem współpracę z Kystek Etymy. On powiedział, że mnie podpromuje i podpustujemy trochę. No to żal by było nie skorzystać, nie? Żal by było kurwa nie skorzystać. Disco, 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 disco. Zgangujemy sobie, bo czemu nie? Jest piąta minuta, a ja latam jak szmata po mapie, ale lubię to. Podnieca mnie to. Smok? Ha? A oni spierdolili, tak? A jak ich nie widzę na minimapie, to nie idę, bo w sumie bo po co? Kurwo. No, no ale ja nawet na klawiaturze nie potrafię pisać.
Ty, może byś już zakończył?
No już, dziesięć minut.
No.
Dobra? No poczekaj chwilę. Dobrze, że nikt mnie nie ogląda. Dobra, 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 dobra. Mm, no i pierdalaj. O, nie trafiłem. Co się dzieje? Tego nikt nie widział, ani nie słyszał. No to się kurwa sam nie wiem, co to się odpierdoliło. Dobra, mam R-kę, zaraz w niego wbijam. Tego go muszę z tego Q trafić jebanego. Dobra, mamy go. Ej, co on odpierdala? Ej, co? Co to się dzieje? Wytłumaczy mi to ktoś? Ale tak realnie, żebym wiedział, o co chodzi.
Co to jest za... Y,
Co? To jest ładowarka. O, gdzie ty ją znalazłeś?
z czego?
No, do telefonu. Ja specjalnie fona wyłączam, żeby nie rozładowywać. A tu taka niespodzianka. Dzięki babcia, jesteś wielka.
Ja ci godno ty.
No zaraz to wyłączamy.
Jest już naładowany ten telefon.
Trzeba iść spać, wiadomo. Co babcia?
Baterii.
No mówię ci, że jutro tą baterię wymienię.
No jaką baterię?
No normalną taką na kable.
No to, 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 to było, to czemu jako będę ładować?
No to odłącz to. Ale on się ładuje tak czy siak, tylko że to tak się, on się zgrywa i pokazuje, że nie ma. Ale tak naprawdę to się ładuje. No bo to jest telefon na baterię. Albo w sumie nie, no bo w sumie jak to ma się ładować bez baterii? Bez sensu. Dobra, weź to odłącz, babcia. Słyszysz?
No przecież tam nic nie cyko.
A to ci prądu nie bierze, bo to jest pod tego. Pod dekoder podłączone. Czekaj, bo ja tu cisnę jakichś paraolimpijczyków. I tutaj generalnie muszę pokazać babcia, kto tu dominuje, nie? I sam sobie jakiś nutek do B M W.
Jaka tam jest klucz, nie? To są na klucz zamknięte.
Mm, nie mam to w dupie. Co, babciu?
Ty, jest chyba klucz, nie?
Zamknij ryj. No. No, no ale poka, bo nie wiem, o co ci chodzi.
Nie zamknięty.
Nie, wszystko jest okej, wszystko jest dobrze. Odłóż to, ja jutro się tym zajmę. Polecę o siódmej rano do tego Odi i kupię jakieś baterie. No spokojnie.
A to, to są dobre baterie.
No ewidentnie są złe, babcia. Nie wiem, Eko przyjdziesz tam? Eko do mi śmieciu. Dobra babcia, zaraz to ogarnę. Ja już to kończę. <laughs> Ta, bot boostować się chce, ale nie, nie, nie. My tutaj nie promujemy takiego czegoś. Chamskie zachowanie. Ani siema, ani nic. Nie. Nie będę promował czegoś takiego. Nawet jakby mi zapłacili. No, jakim cudem on mi ucieka, nie wiem. No fajnie, fajnie. Nie mam szans w ogóle, żeby tą Ahri zabić. Połóż, ja to później porobię. Ta, bo dzisiaj wiecie, nocka, nocka, nocka. No, co ja mogę jej zrobić? Nic nie zrobię, bo mi prędzej turę zabije niż ona. No i taka sytuacja. Aha, bo go nie było. No dobra, git. Nawet nie myślałem w taki sposób jak ty, Wolak, ale to otworzyło... Nie, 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 no. Uuu. A, on się teraz tego nie... A, myślałem, że wejdzie. Nie, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Totalna porażka. Aha! A ten Eko nie zejdzie, nie? Bo po co? Nie. Słaby interes. Po co? Nie opłaca się. Lepiej niech mi to zniszczą. Dobry plan. Dwóch widzów, halo. Szef mi da? Dzięki. Staram się, ale wiadomo, na streamach nie daję siebie sto dziesięć procent, bo nie zasługujecie. O, trzysta osób na czacie. Nie piszcie tak szybko, bo nie ogarniam.
Ale on z kim ty i, i tak czego coś?
Z moją dziewczyną, której nie mam. Nie no, co? Babcia, sam do siebie gadam, wiesz? Mam problemy psychiczne. Jestem pierdolnięty. Dobra. Ej, ale mam pięćdziesiąt farmy w dziesięć minut, Boże. Widziałeś to gdzie kiedykolwiek na jakichś streamach? No. Nigdzie nie ma takiego kozaka. Na buta. Tego? Siadać na buta. Hmm. Oj, chyba farmę sobie z-, zwinę, co? Ale fajna smuga się za warecikiem ciągnie.
I teraz patrz, szukanie. Ja dam inne baterie. Hmm?
Co tu pisze w ogóle? No działa ci już wszystko. Tylko nie wiem, jaki tam jest numer.
Może te baterie są.
No mówiłem ci, że na sto procent. Dobra, chodź, jak go zgankujemy.
No jak ona mnie znalazła w ogóle?
Pięć, co tam jest?
A, fraga mi z Ksuri. Co cię?
Patrz.
No bo ja to, ja to klikłem. Weź to wyłącz. Ojej, bombardowanie. Nie. Jak ja się tu wywalę, nie gram w tą grę. Dobrze.
Co to jest? K... K...
No nie wiem, bo nie widzę, bo ucięło w połowę, no nie wiem.
Kotwica.
Kawika, Kadika. Nie wiem, połóż to jutro to porobimy, bo ja sam nie wiem, nie umiem czytać, nie widzę. Mój szał zajebistości to jest.
Cio, cio.
Cio. Gada coś? To jest pikseloza, ja tu nic nie widzę.
Teraz mu zero, zero.
No, połóż to, ja to ogarnę. Ale ja nie wiem, przecież to tam zamazuję, tam coś jest przed tym, nie?
Cio.
Dobra, nie uciszę mnie. Bo ci wyjebę.
Teraz chyba on działa.
Wszystko jest git? Działa babcia? No bo baterię zmieniłaś i dlatego.
Cio.
Mówiłem ci od początku, to ty nie.
Kotwica, kotwica.
Kotwica?
Teraz to się wyłączył.
No bo może on się musi skonfigurować jakoś to co. Nie wiem, ale wiem, że ta Motorola to mnie irytuje. Boże, i czemu to nie padło na hita? Nie wiem.
Alan, i kończ i łóżko robić.
No już, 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 już. Zamkniesz babcia drzwi na chwilę? No to może dojść do różnych procederów.
Chodź, Lili. Lili, chodź.
Ta, spierdalaj. Lili, idź. No zaraz to ten, gaszę. Hmm? No, chyba ją pojebało. Nic nie gaszę. Napierdalam nockę. <laughs> Co? Nie. Nie, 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 nie. Jedna osoba na streamie, zero łapek. Pff, beka ma z was. A, co jest? Aha, ja się wy... Co? Ej, dobra, nie wiem. Przez was... Aha, mm, to fajnie. Jebana dziwka. Kurwa. Smacha jebana. Dobra, ja właśnie tego streama, siema.